Hej! Hej!
Hej! No. A. Cieszę się. Cieszę się.
Dawno nie sprzątałeś? A co w ogóle u ciebie słychać?
A tak sobie. Cieszę się.
Ja też się cieszę. A pracujesz nad czymś obecnie?
Co? O, sk- Słuchaj, za to coś ty tu, tu z nami.
Z nami przecież nas już nie ma.
Co? Fakt.
No ale wyglądasz mi się bardzo dobrze.
Dobrze. No to dobrze. No.
A może nawet lepiej niż przedtem.
No nie.
Ale nie wytrzymałeś intensywności przeżyć, załamałeś się u progu sukcesu. No trudno, to sprawa indywidualności i charakteru.
Ja...
Ale nie mam o to do ciebie żalu, nie skądże. Było mi strasznie smutno, że się nie sprawdziłeś, bo z tym wiązały się rozczarowania co do moich rozpoznań psychologicznych, no i załamanie uczucia. No bo przecież nie mogę kogoś kochać wyłącznie za talent. A który oczywiście masz, jestem nadal o tym przekonana. Ale przestała mnie interesować twoja osobowość. Czy narzędzia są na swoim miejscu?
Tak. Tylko tym chleb smarowałem. Słuchaj. Istotnie. Ty tyle dla mnie zrobiłaś. Już, już miałem zacząć rzeźbić. Już, już te programy, te, te kieliszki. Cholerny wernisaż to miał być. Słuchaj, słuchaj, ja już ciebie chciałem dawno przeprosić, a, ale ty nie przychodziłaś. No, powiedz. Powiedz, dlaczego tu do mnie nie przychodziłaś, co?
To ja nie przychodziłam, tak?
Tak.
Ty drażni mnie u ciebie ta twoja rozterka, no.
A?
Na metafizykę i niepokój nie ma miejsca, mój drogi. Świat jest przerażająco jasny i absurdalnie ścisły.
O.
A gdzie jest maszynka?
Ja, jaka maszynka?
Gazowa.
No. Tym, no. Sąsiadom się popsuła, to poży...
Kiedy?
No, z tydzień temu się popsuła i...
No i co, nie oddali oczywiście, tak?
No, no nie. Cholera. Cholera nie.
To idź zaraz i przynieś.
Tak, ju, już idę.
Słuchaj. Twoja pracownia jest mi potrzebna dla wspaniałego chłopaka. Męski, ostry, zupełne twoje zaprzeczenie. Będzie tłumaczył. Odkryłam go i musimy mu pomóc. Nie zawiodę się na nim. Nie zawiedziemy się. Właśnie wyciągam go z szarości, w której się pogrążył zupełnie przez przypadek. I twoja pracownia jest mi potrzebna dla niego. A ty i takiej przecież nie używasz. Aha, i musimy się tu wprowadzić jeszcze dzisiaj.
No, dobrze, a co ja?
A co jest twoją narzeczoną?
Wyszła za mąż.
Aha, no to wprowadzisz się na razie do mojej ciotki, a potem coś ci znajdę. Daj mi klucze.
Słuchaj, to cudownie, żeś mnie odwiedziłaś, że nie masz do mnie żalu.
Nie, misiu, żalu do ciebie nie mam, nie. No to idź już po tą maszynkę. No idź. Przyniosłam ci kawę. Kawa pozwoli cię skoncentrować.
Tak, może.
Rozbierz się.
Byłam w myślach młodych i załatwiłam, że ci to na pewno wydadzą.
Dlaczego na pewno?
No bo to świetnie robisz.
A jak nie wyjdzie?
Nie może nie wyjść, wszystko wyjdzie, musi wyjść.
Komandir i komisar, komandir i komisar, komandir, komisar, komandir, komandir i komisar, komandir i komisar, komandir. Ach!
Przekład musi być wierny, ale jednocześnie porusza się po frazie swobodnie. Wyczuwaj tylko rytm i intencje.
Zderzyli się oczami w milczeniu
Może wymienili znaczące spojrzenia?
komendant i komisarz.
Dowódca i komisarz. Spokojnie, kochanie, spokojnie.
Ale ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, no ja tego nie czuję, ja nie skończyłem studiów. No <laughs> dlaczego ma mi to wyjść, no dlaczego? Zawiśli na sobie spojrzeniami, no związali się spojrzeniami, no co, popatrzyli znacząco.
Bardzo dobrze.
Dobrze?
Oczywiście musi być dobrze. Na początku idzie ci to trochę chropowato, ale potem się rozkręcisz i będziesz to robił bez wysiłku. Napij się kawy.
Czy ja nie piję za dużo kawy?
Nie. Jeszcze?
Bomby z jarosnym wojem biją w skały.
Co to znaczy woj?
Woj to znaczy, zdaje mi się, no jęk czy coś takiego.
Nie zdaje mi się, tylko tutaj masz słownik, o. No co?
Wodonos, wzniesienie, wazduchomir woj. Skowyt, jęk, skowyczenie, lament. O Boże, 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 Boże. Boże.
E. Hej. Zmocz se włosy zimną wodą.
To nic nie da, co to pomoże.
No a teraz pomyśl spokojnie.
Tak, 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 tak. Bomby z gwizdem, to znaczy z jękiem, najlepiej byłoby ze świstem, chociaż to nie jest dokładne. Bomby zawzięcie skowyczące.
Misiu, nie możesz się tak spalać. Bez histerii. Wszystko będzie dobrze, więc po co to napięcie?
Bomby lamentując rozbijają skały. Albo złowrogo lamentując.
No tak, ale lament nie może być złowrogi, no. Jak to było to na W?
Wycie, skowyt, skowyczenie, lament. Może skowycząc? Hm?
Nie, chyba będzie trzeba odejść trochę od dosłowności. Chodź, zabieram cię na spacer. No, chodź.
No idę. Może bomby z łoskotem albo po prostu z wyciem.